Dzień dobry Państwu, witam po raz kolejny. Dariusz Gruszecki, firma KUHN Polska. Nasz kolejny etap, jeżeli chodzi o kwestię prezentacji modeli wózków widłowych Mitsubishi. Tym razem z naszej stajni model flagowy, można by rzec. Wózek widłowy dwie i pół tony o napędzie L P G. Najmocniejsze strony tych wózków widłowych, szanowni Państwo, to sprawdzone od lat rozwiązania przemysłowych silników wraz z osprzętem i instalacją L P G. Ten dedykowany model widłowy, wózka widłowego, to wózek widłowy o udźwigu dwie i pół tony z masztem typu triplex z pełnym wolnym skokiem wideł o wysokości podnoszenia cztery tysiące siedemset. Tutaj dla potrzeb demonstracji, wynajmu, pokazów, e, mamy zamontowany również, e, pozycjoner fabryczny marki Hagaberg. Fabryczna kabina, cztery sekcje hydrauliczne, zintegrowany podłokietnik z mini dźwigniami, system ogrzewania, e, maty wyciszające, system wagowy, dodatkowo wszystkie kwestie związane z oświetleniem, e, wymaganym w naszych aplikacjach, oświetlenie robocze, drogowe, e, lampa ostrzegawcza, opony pełne, super elastyczne, idealne, dedykowane, jeżeli chodzi o kwestię pracy wózka widłowego w warunkach zewnętrznych. Prezentowany model wózka widłowego Mitsubishi F G dwadzieścia pięć N, jak i szereg innych dostępnych wózków widłowych Mitsubishi na naszym stoku magazynowym jest do Państwa dyspozycji. Zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.